A więc nadszedł ten czas na nową serię na moim kanale. Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Jcob i mam przyjemność wam dzisiaj zaprezentować moje nowe dzieło, czyli Zdobywcę. Tytuł na początku może wydawać się dość taki tajemniczy, ale zaraz wszystko wam się wyjaśni i będziecie wiedzieć, dlaczego tak to jest właśnie nazwane. Zacznę może od głównych celów i zasad serii. Celem jest dojście do pierwszej ligi Ultimate Team, a być może nawet wygranie jej. To zobaczymy, jak potoczy się cała seria. Jeżeli chodzi o główne zasady, są bardzo proste. Za zwycięstwo mamy złotą paczkę, za remis mamy srebrną paczkę, a za przegraną mamy brązową paczkę. Dodatkowo mamy jedną złotą paczkę za awans i jedną złotą paczkę, jeżeli uda nam się zdobyć mistrzostwo. Jest to bardzo często stosowany schemat, ale wydaje mi się, że ja go jeszcze nie grałem, więc fajnie będzie go zastosować w mojej serii. Ale oczywiście, moi drodzy, to jeszcze nie wszystko. Jeszcze zanim zaczniemy, moi drodzy, chciałbym bardzo podziękować stronie magiccoins.pl, bo bez nich ta seria nie byłaby możliwa. Przejdźmy może teraz do samej gry. Ja zabieram pada i zobaczmy, co tutaj się znajduje. Słuchajcie, jesteśmy teraz w centrali FUT, także przechodzimy dalej, jedziemy online, oczywiście składy. To jest mój skład, który pokażę wam go obecnie mi się wylosował, no nie ma tu żadnych fajerwerków, Barton jako najlepszy zawodnik, co bardzo jest podważalne. Idziemy dalej, sklep nas na razie nie interesuje, no bo nic nie wygraliśmy, transfery, no i moi drodzy, trofea. Witam was w moim nowym trybie, który zaimplementowałem tutaj właśnie do tej serii. Także idziemy dalej, wchodzimy w trofea i zobaczmy, co tutaj mamy. Opowiadanie o tym, co stworzyłem, zacznę od opisu paska na górze, czyli 6 kategorii naszych wyzwań. Strzelanie, asysty, obrona, zwycięstwa, statystyki oraz inne. I każda z tych kategorii ma 8 wyzwań. Jeżeli mamy już przed sobą strzelanie, to ono posłuży nam jako przykład. Zacznijmy od tego, że ikonki, jeżeli ktoś jest spostrzegawczy, to wiecie, skąd je zabrałem. Jeżeli chodzi o wyzwania, mamy na przykład strzel w sumie 10 bramek całym zespołem, co jest rozszerzone na 4 takie podkategorie albo 4 poziomy, mogę tak to nazwać. Jest poziom brązowy, srebrny, złoty oraz poziom ultimate, który właśnie ja tak sobie nazwałem, który jest najlepiej punktowany, a raczej najlepszą ma nagrodę. No i zobaczmy, jakie są nagrody, między innymi Martial, Dybala, Griezmann oraz Aguero. Wszystko to są karty specjalne, ponieważ ich w paczkach nie mogę trafić. Oczywiście chodzi mi o tych, których w paczkach już nie ma, no bo jeżeli jakiś tam Inform Team of the Week jest, no to trafić go mogę, ale jaka jest szansa? Jeżeli chodzi o prawą stronę, mamy bardzo podobnie, strzel w sumie 4 bramki, ale jednym zawodnikiem, także będę musiał sobie wybrać napastnika lidera, który będzie mi ciągnął zespoły do przodu. Po strzeleniu 30 bramek mamy na przykład Informa Aubameyanga, który jest niesamowity. I po wykonaniu jakiegoś wyzwania otrzymujemy kartę Inform, która ulepszy nasz skład. Także, moi drodzy, jeżeli porozmawialiśmy już o strzelaniu, to czas przejść do kolejnych kategorii. A teraz asysty. Jeżeli chodzi o wyzwania, jakie znajdują się w asystach, to mamy zalicz całym zespołem 10 asyst, rosnące do aż 75, gdzie możemy zdobyć Team of the Year Modricza oraz tak samo jak wcześniej ze strzelaniem, tym razem z asystami, jednym zawodnikiem możemy zdobyć na przykład 25 asyst, co nam da Mesuta Ozila. Oczywiście, jeżeli ktoś nie nadąża, to zatrzymajcie sobie film, a ja w tym czasie lecę dalej, bo z asyst mamy obronę. Także, moi drodzy, przechodzimy teraz do zakładki obrona i mamy tutaj następujące wyzwania. Jeżeli obrona, to oczywiście czyste konta. No i po lewej stronie mamy od 3 meczów do 24 z Sergio Ramosem jako Team of the Year nagrodą na sam koniec. Przechodzimy na prawo. Strzelanie obrońców to jest jednak rzadkość.
Więc tak dlatego dobrze to jest punktowane. 20 goli zawodników z obrony na przykład daje nam Man of the Match Varana, 34 już Team of the Year Marcelo. Także warto czasami postawić na siłę ofensywną, jeżeli chodzi o defensywę. Brzmi zawile, ale mam nadzieję, że nie jest. Idziemy dalej, zwycięstwa, moi drodzy. Tutaj już troszeczkę większa różnorodność. Wygraj Puchar Mistrzów, otrzymujemy Hulka. Mamy osiągnięcia takie jak zdobycie mistrzostwa, zdobycie trzech mistrzostw. Mamy wygranie ligi bez porażki, co będzie naprawdę bardzo ciężkie, jeżeli nie uda się tego na samym początku zrobić. Wygraj 10 spotkań, wygraj 30 spotkań, gdzie nagrodą jest Gareth Bale Inform. No, warto na to patrzeć. Mamy wygrać 4 mecze z rzędu oraz awansuj do drugiej ligi. Jedna z też najcenniejszych nagród, czyli Team of the Year Pogba. No ale to są nagrody, które naprawdę zabierają dużo czasu, więc kiedy je ukończymy, nie mam pojęcia. Miejmy nadzieję, że jak najszybciej oczywiście. Idziemy dalej do statystyk. I to jest raj dla tych, którzy lubią bawić się w analizę pomeczową, moi drodzy. Mamy takie wyzwania jak posiadanie piłki powyżej 60% w 5 meczach, potem rozszerzenie do 15 meczów, potem mamy celność strzałów ponad 80%, rozegraj 4 mecze bez faulu, mamy ponad 10 strzałów w 15 meczach, celność podań ponad 85%, man of the match zawodnika mojego w ponad 20 meczach, czy ponad 15 przejęć w 12 meczach. Jest to zdecydowanie ulubiona kategoria Jacka Gmocha. No i po statystykach zostaje nam ostatnia kategoria, to są inne, moi drodzy. Także przechodzimy do innych, no i mamy tu następujące wyzwania. Zdobądź 5 razy hat-tricka, zdobądź 15 razy hat-tricka, gdzie mamy naszego Lewandowskiego oczywiście. Mamy gole i asysty jednym zawodnikiem 15 razy. Kto jest królem asyst i goli zarazem? Mahrez, dlatego tam też jest jako nagroda. Mamy zdobądź 6 bramek rzutów wolnych, Çalhanoğlu, wszyscy wiemy dlaczego. Zdobądź skill gola 7 razy oraz 14 razy i odpowiedni zawodnicy tam właśnie na tym miejscu. Oraz oczywiście mamy jeszcze wyzwania wygraj mecz różnicą co najmniej 3 bramek 10 razy i 20, gdzie jak wygramy ponad 20 razy, to mamy Suareza Informa. I to są, moi drodzy, główne wyzwania, jakimi będziemy zajmować się właśnie w serii Zdobywca. Jest ich troszeczkę, jest co robić i miejmy nadzieję, że fajne karty wpadną do naszego zespołu. Jeżeli chodzi o te główne wyzwania, to wszystko, co przygotowałem. Mam nadzieję, że przez całą serię będzie co robić, a zdobywanie tych kart będzie emocjonujące. Ale jest jeszcze jedna opcja, którą chciałbym z Wami przedyskutować, bo nie za bardzo wiem, czy Wam się spodoba. Dlatego od Was zależy, więc napiszcie komentarz albo pozytywnie ocencie moją wypowiedź. Czy chcecie, żebym coś takiego zaimplementował? Chodzi, moi drodzy, o to, że co tydzień pojawiają się zawodnicy Team of the Week, w których nieraz są świetne karty, które przydałyby się właśnie do tej serii, a których normalnie nie miałbym jak umieścić, bo wszystko już jest przygotowane. Więc wpadłem na coś takiego jak wydarzenia live, w których to Wy będziecie mieli tak naprawdę wielki wpływ na to, co się będzie działo. O co chodzi, moi drodzy? Na przykład mamy Team of the Week Neuera, tak? I wiem, że chciałbym go zdobyć, ale potrzebuję Waszej pomocy, więc ustawiam go jako wydarzenie live, na przykład powiedzmy 15 tysięcy łapek w górę, Wy to wbijacie, a do mojego zespołu trafia Team of the Week Neuer. Dodatkową opcją z wydarzeń live są progi subskrypcji, które przechodzę normalnie u mnie na kanale, które mogą mi dać naprawdę świetnych zawodników. Oczywiście ta kategoria byłaby o wiele bardziej jakby punktowana i byłyby tam o wiele lepsze karty, ponieważ no jednak jest to o wiele trudniejsze do zrobienia. Na przykład Obecnie mam około 250 tysięcy subskrypcji, jak tylko wbiję 255 tysięcy, to zdobywam jakąś naprawdę dobrą kartę do mojego zespołu. I tak byśmy szli w górę. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o wprowadzenie do tej serii. Postanowiłem, że nazwę ten odcinek 0, ponieważ jest strasznie dużo informacji, jakie chciałem Wam tutaj przekazać. Mam nadzieję, że wszystko zrozumieliście i że wszystko dla Was jest jasne. Oczywiście, jeżeli nie, no to zadawajcie pytania na te oczywiście niejasne, będę odpowiadał w komentarzach. Zrobienie tej serii zajęło mi 4 dni graficzne siedzenia ciągłego, także mam nadzieję, że Wam się spodobało, jak to wszystko jest przedstawione, te smaczki małe graficzne. Oczywiście tak to będzie też wyglądało normalnie w serii. Ta cała plansza zostaje, będzie się wszystko przesuwało tak, jak ma się przesuwać, bo dlaczego by nie. No i moi drodzy, dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że będziecie śledzili losy tej serii. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, jeżeli chcecie więcej. Ja się z Wami żegnam i do usłyszenia w pierwszym odcinku Zdobywcy już za niedługo.